Cześć, z tej strony ja witam Was po raz kolejny na moim kanale, no bo na jakim niby innym. Wiele osób poświęca godziny, jak nie dni swojego pięknego, cennego życia po to, żeby znaleźć jak najlepszy, pasujący dla nich zestaw komputerowy w konkretnej cenie. I po tych wszystkich minionych dniach, wielu godzinach wyszukiwania tych zestawów, przeglądając jakieś różne porównania na YouTubie, jakieś filmiki z zestawami komputerowymi, jakieś w ogóle polecane na jakimś Geeksie albo na innym Techliptonie, mamy ten nasz ukochany zestaw, który nas tak bardzo zainteresował, że chcemy go kupić. Ale ostatecznie i tak większość osób naprawdę nie ma zielonego pojęcia, czego mogą się po takim zestawie spodziewać. I ja osobiście, czy to na Discordzie, czy na streamach, czy nawet na mailu otrzymuję naprawdę dziesiątki, może jeszcze nie setki pytań na temat tego, ej, czy taka karta graficzna będzie dobra z takim procesorem, ej, czy ten procesor, wymieniając go z takiego na inny, będzie dobrym ulepszeniem, czy ta karta graficzna będzie fajna w tym, itp. itd. I naprawdę te pytania można mnożyć, jest ich bardzo wiele wariantów tych pytań i ten filmik nagrywam w taki właśnie oto sposób, żeby może ułatwić Wam w pewien sposób jakiś wybór, jakichś części i mam nadzieję, że ten film Wam naprawdę pomoże w tym wyborze, ponieważ niejako spróbuję Wam przedstawić, jak możecie we własny sposób weryfikować, czy jakiś upgrade może mieć sens, czy jakiś zestaw konkretny może spełnić Wasze wymagania, czy będzie Wam po prostu odpowiadał z takiego względu, no, wydajnościowego. I tak jak mówiłem, chcę Was nauczyć, w jaki sposób możecie naprawdę łatwo i szybko wyszukiwać informacje na ten temat. I ten sposób, który Wam w tym filmiku dzisiaj przedstawię, może być naprawdę dziwnie, wręcz śmiesznie prosty. I wiem, że ktoś może to wiedzieć, ale naprawdę są osoby, jest naprawdę bardzo dużo osób, które dalej tego nie wie, w jaki sposób takie zestawy można weryfikować. I tak jak mówiłem, bardzo często otrzymuję pytanie typu: ej, czy taka karta graficzna będzie dobra z takim procesorem? I ja na przykład wyimaginuję sobie taki zestaw, że interesuje mnie na przykład połączenie Ryzena 5 5600 z na przykład Radeonem 6600. Ktoś się może teraz zastanowić, w jaki sposób mogę mniej więcej oszacować plus minus, jaka będzie jego wydajność. No, ja wam to teraz pokażę, bo to jest naprawdę dziecinnie, śmiesznie prosty sposób. Między innymi słuchajcie, odpalamy sobie przeglądarkę, wchodzimy sobie na taką naprawdę bardzo niepozorną stronę internetową, jaką jest YouTube. Z tej strony chyba nikt z nas jeszcze nie zna. I wpisujemy tak naprawdę w tym momencie to, co nas interesuje. O, nawet tu nie jestem zalogowany, świetnie. I wpisujemy teraz po prostu to w pasku wyszukiwania, co nas po prostu interesuje. I tak jak ja powiedziałem sobie wcześniej, interesuje mnie połączenie Ryzena 5, dokładnie to Ryzena 5 5600 z kartą graficzną RX 6600. I fajnie by było, gdybyśmy jeszcze na koniec tego wyszukiwania wyszukali sobie na przykład słowo typu benchmark, ponieważ wtedy wyszukiwarka powinna nam zarzucić jakieś testy, konkretne testy tych konkretnych specyfikacji. I po kliknięciu guzika Enter, bo taki guzik trzeba kliknąć zazwyczaj, albo guzik lupy, i to dużą ilość filmów, czy to z polskiego, czy zagranicznego YouTube'a, które po prostu porównują nam te oto zestawy. No i patrzcie, pierwszy filmik, w który sobie kliknę, mam sobie jakiś filmik i mamy tutaj połączenie tego oto Radeona, który mnie interesował, i tego oto Ryzena, który mnie też niejako interesował. I w tym oto miejscu widzimy test z gry God of War.
I widzimy, że ta oto karta graficzna z tym oto procesorem w ustawieniach Full HD Ultra uzyskuje FPS koło 60. Ok, spoko, ładnie działa. Ale to, co jest ważne jeszcze przy tego typu materiałach, w ogóle filmikach na YouTubie, to żebyśmy sobie zeszli do opisu i zobaczyli, jaka jest generalnie cała specyfikacja tego komputera. Ponieważ komputer ma jeszcze coś takiego jak system operacyjny, dyski oraz pamięć RAM. I w tym opisie widzimy, że mamy 16 GB RAMu DDR4 o prędkości 3800 MHz. No i to po prostu jest benchmark z takim RAM-em wykorzystany. Więc możemy sobie właśnie zerknąć do opisu, żeby zobaczyć sobie, jaka ta specyfikacja jest i dzięki takiemu oto filmikowi jesteśmy plus minus w stanie oszacować mniej więcej wydajność tego zestawu, który nas interesuje. I jeżeli mam być szczery, jest to naprawdę bardzo banalny sposób na wyszukanie tego typu informacji i na pewno będzie osoba w komentarzu, która stwierdzi:
Ej, przecież to jest oczywiste, przecież każdy tak chyba robi.
I to jest do tej osoby wiadomość. Nie, tak naprawdę nie każdy tak robi i naprawdę uwierzcie mi, że dalej bardzo dużo osób się pyta o takie naprawdę błahe, banalne porównania. Więc tak jak widać, to połączenie radzi sobie na przykład całkiem fajnie w Far Cry'u 6 na ustawieniach Full HD Ultra. No i możemy zobaczyć sobie pozostałe testy z różnych gier w tego typu filmikach, ponieważ są one też bardzo często podzielone na zestawy. Ale jeżeli ktoś chce jakąś konkretną grę, no to oczywiście nam nic nie przeszkadza jakąś konkretną grę wygooglować. I mnie na przykład interesuje porównanie w Cyberpunku. Ponownie wpisujemy sobie procesor, kartę graficzną, albo na odwrót, nikt nam tego nie zabrania niejako, oraz no grę, którą nas interesuje. I myk, i pyk, i cyk, mamy kolejne porównanie. I tutaj jaki tu mamy opis? Tutaj mamy, o, ponownie mamy opis z procesorem, kartą graficzną, użytą pamięcią RAM, z użytą nawet płytą główną, czy nawet chłodzeniem procesora. To jest dosłownie wszystko w tym filmiku, w tym opisie. No i co? No i mamy wyniki z gry. No, to akurat działa całkiem średnio, ponieważ tutaj sobie ktoś stwierdził, że włączy sobie <laughs> ray tracing. No, z tym Radeonem to chyba lekko przesadził. Nie będę ukrywać, ale no co? Gra działa, jakoś tam się uruchamia, mamy sobie test na różnych ustawieniach i tak jak mówiłem, to jest naprawdę banalny sposób na weryfikację tak naprawdę czegokolwiek, co nas interesuje w komputerach. Tak samo nikt nam kompletnie nie zabrania wpisać sobie na przykład pojedynczego modelu procesora czy pojedynczego modelu karty graficznej. I dla kolejnego porównania, dla kolejnego testu wyszukamy sobie w tym momencie na przykład Ryzena. Tak, bardzo lubię Ryzeny, można zauważyć. Ryzena 7, o, źle wpisałem, trochę się ciężko pisze. Ryzen 7 5800X Cyberpunk. I co nam się w tym momencie pokaże? No, pokazał nam się jakiś test. Tylko w momencie, kiedy wyszukujemy sobie testy procesorów, to naprawdę musimy zwrócić uwagę na temat tego, z jaką kartą graficzną jest testowany ten oto procesor. I z tego, co widzimy w tym opisie, bądź nawet w tytule tego materiału, to fakt, że jest on testowany z RTX-em 3070. Więc naprawdę czasami warto jest sprawdzić, co jest w tym opisie, żeby nie było, że kupimy procesor, okaże się, że on był testowany na filmiku na przykład z jakimś bardzo mocnym RTX-em, a my mamy na przykład 8-letniego Radeona. No to wtedy to jest chyba całkiem logiczne, że tego potencjału procesora nie wykorzystamy.
Ale tak to taki mały szczegół. No i co? No i tak samo analogicznie możemy zrobić to z modelami kart graficznych. I ja na przykład interesuje mnie, żeby nie było, że jestem fanboyem AMD i robię tylko Ryzeny i Radeony, to zobaczmy sobie, wiem co, Intel Arc A770. Oj, walnąłem nawet literówkę, ale to i tak nam wyszukało dobry filmik, który mnie interesował. I przy okazji Wam pokażę bardzo fajny kanał na YouTubie, a mianowicie ZWormZ Gaming. Jest to kanał, w którym mi się wydaje, że kiedy interesuje Was jakiekolwiek porównanie jakiejkolwiek karty graficznej, to mi się wydaje, że on to na swoim filmiku będzie mijał, na jakimkolwiek filmiku, ponieważ ten gość testował już naprawdę wiele kart graficznych i ja jego filmiki bardzo lubię, ponieważ nie dość, że są one długie, testuję praktycznie każdy możliwy preset ustawień w grach, którą testuję. Są to po prostu bardzo obszerne oraz dokładne testy, więc tego ziomka mogę Wam na pewno polecić. I zobaczmy sobie jakiś filmik pierwszy lepszy, najnowszy filmik. Jest to test z Fortnite'a. Crispy Z, tak jak mówiłem, film jest podzielony na rozdziały i mamy naprawdę wszelakie możliwe presety ustawień, jakie możemy włączyć. On trwa w ogóle 35 minut. Więc mi się wydaje, że ktoś na pewno znajdzie ustawienia, które go interesują i dowie się mniej więcej, jaką wydajność prezentuje dana karta graficzna. Tak jak mówiłem, zwracajcie jeszcze uwagę na opisy takich filmików oraz na resztę specyfikacji, które się po prostu w nich znajdują, ponieważ ta karta graficzna, czyli w naszym przypadku RTX 4060, jest ta karta graficzna testowana z bardzo mocnym procesorem jednak, z i5 13 generacji. Więc no, tak jak mówiłem, na to uwagę zwracajcie. No i to było chyba na tyle tego bardzo prostego jednak filmiku, nie oszukujmy się, ale mi się wydaje, że jednak bardzo potrzebnego materiału. Mam nadzieję, że komuś z Was pomogłem i będę ten filmik wysyłał każdej osobie, która jakkolwiek się mnie zapyta na temat czegokolwiek, czy dana specyfikacja jest w porządku i czy będzie na przykład działał mi Fortnite na tej karcie graficznej. No. Dziękuję za materiał, mam nadzieję, że Wam się podobał. Widzimy się kiedyś, może znowu za miesiąc, jak będzie mi się chciało cokolwiek zmontować. No i co? Dziękuję bardzo serdecznie, mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się kiedyś, do zobaczenia, nara, hej, cześć, pa, do zobaczenia, nara, cześć, hej, cześć.